Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj pogadamy o drzwiach wejściowych. Jak wystarczy czasu, to zahaczymy jeszcze bramę wjazdową. Powiem, jakie mam, czy jestem zadowolony, na co uważać w trakcie użytkowania oraz jakie drzwi będą najlepszym wyborem do Twojego domu. Nie przedłużając, zapraszam. Dobra, zacznę od tego, że to są drzwi marki Wikęd, ale to nie jest żadna współpraca, nie jest to żadna promocja, po prostu mówię jak jest, bez owijania w bawełnę. Drzwi marki Wikęd i praktycznie wszystkie drzwi zewnętrzne u mnie w domu są z firmy Wikęd. I od razu zaznaczam, nie mówię tego po to, żeby się chwalić albo coś. To są drzwi z górnej półki, to był najwyższy model. One kosztowały w 2018 roku ponad 6000 zł. Gdybym wybrał jeszcze jakieś tam specjalne dodatki, to pewnie skończyłoby się na 10 tysiącach złotych. Słuchajcie, my wybraliśmy drzwi z pochwytem, dlatego że gdy mieszkaliśmy w Holandii, podobało nam się to rozwiązanie. Nie mamy tutaj klamki, otwieramy tylko na kluczyk, tak? Czyli drzwi zewnętrzne możemy otworzyć tylko z kluczyka. Wiem, że to jest mało popularne rozwiązanie, bardzo mało osób się na to decyduje, ale my tak zdecydowaliśmy, dlatego że z tych drzwi mało praktycznie my korzystamy. Jak przyjeżdżam z miasta, to wjeżdżam autem, wchodzę od środka. Gdy jestem na ogrodzie, to jestem na zewnątrz domu i nie martwię się tutaj, że listonosz czy ktokolwiek tam wejdzie mi do domu bez pytania, bo my tych drzwi raczej rzadko używamy, ale nie o tym film. Słuchajcie, dlaczego wybraliśmy takie drzwi? Dlaczego zdecydowaliśmy się na drzwi za w sumie dość duże pieniądze jak na tamte czasy? Teraz podejrzewam, że takie drzwi kosztują troszeczkę więcej. Ano właśnie dlatego, że gdy zaczynałem budowę domu, to ja już miałem troszeczkę do czynienia z ludźmi, którzy te domy budują i wszyscy mówili jedno: żałujemy, że wydaliśmy za mało na drzwi. Dlaczego? Dlatego, że przeważnie drzwi tańsze, te stalowe, są mniej ocieplone i bardzo często zachodzą one wilgocią od wewnątrz, bo są po prostu źle ocieplone. Te drzwi mają 8 cm grubości, są bardzo ciepłe. Może puszczę Wam tutaj fragment nagrania z termowizji i widać, że tylko tak naprawdę futryny są chłodne, a same drzwi są cieplutkie, nie przepuszczają zimna do wewnątrz, dzięki czemu nie osiada rosa wewnątrz tych drzwi. Jedynym najsłabszym elementem są te oto metalowe ramki i ta szybka, która przepuszcza więcej zimna aniżeli same drzwi. One mają 8 cm grubości, są bardzo, bardzo lekkie. Ja je potrafię otworzyć jednym palcem tak naprawdę. Moje dzieci mogą je otworzyć. Zamek przekręca się bardzo delikatnie, zresztą może pokażę. Zobaczcie, drzwi od wewnątrz, jednym paluszkiem delikatnie, naprawdę delikatnie. I tak samo jeżeli chodzi o zamykanie.
Bardzo się delikatnie zamykają i tutaj zameczek. Zobaczcie, żadnego oporu praktycznie. I chciałem tylko zaznaczyć, że te drzwi już mają 6 lat i wiadomo, jak my je użytkujemy, to jesteśmy delikatni, ale jak dzieci zamykają te drzwi, no to przeważnie jest trzaskanie i można sobie mówić im, żeby tego nie robiły, ale wiecie jak jest. No i te drzwi są oczywiście ryglowane. Mamy tutaj rygiel raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba 7 aż rygli antywłamaniowych. Jeżeli chodzi o ten aspekt, to są bardzo bezpieczne. Na co uważać przy montażu drzwi? Słuchajcie, ja kiedyś mówiłem, że popełniłem ten błąd, że posadowiłem te drzwi po prostu na posadzce z miksokreta. Może zdjęcie jakieś Wam puszczę. I w związku z tym później musiałem wycinać tutaj taki pasek 5 cm, montować stropian, żeby odizolować te drzwi od części wewnętrznej domu, dlatego żeby właśnie te zimno, chłód z betonu, na którym te drzwi były usadowione, żeby nie przychodziło do domu. I to zdało egzamin. Płytki nie pękają, mimo że tutaj one są położone na styropianie. O, troszeczkę brudu. Płytki nie pękają, mimo że są usadowione na styropianie. Też pokażę może za chwilę nagranie z termowizji. Drugą sprawą, na którą trzeba uważać w trakcie użytkowania tych drzwi, jest to, że gdy napada śniegu nam zimą i będziemy próbowali je zamknąć na siłę, to wszystko nie dotyczy tylko tych drzwi, ale akurat w moim przypadku tutaj byłby problem. Chodzi o to, że gdy będziemy próbowali zamykać drzwi, a nie wyczyścimy dobrze ościeżnicy ze śniegu, to pod spodem jest oczywiście uszczelka, która za jakiś czas nam się może odkształcić i ja już zeszłej zimy, to było zeszłej zimy, taki błąd popełniłem, że nie wyczyściłem tutaj ościeżnicy ze śniegu, bo kilka razy drzwi były otwierane, zamykane, śnieg niesprzątnięty. No i ta uszczelka po prostu się odkształciła i gdy podchodziłem pod drzwi, to czułem po prostu powiew wiatru. Co się okazało? Oczywiście całą zimę nie mogłem tego zrobić, bo było wszystko pozamarzane. Tych drzwi nie da się ściągnąć, właśnie o tym zaraz jeszcze powiem. Wszystko było pozamarzane. Ta uszczelka w końcu po kilku próbach zamknięcia pękła mi w jednym miejscu. No i ten chłód wchodził do środka. Później, gdy było lato, wiosna, to wyjąłem tę uszczelkę, dołożyłem i w tym roku było wszystko super. Także na to trzeba zwracać uwagę. A dlaczego o tym mówię? Nie tylko dlatego, że te zimno przechodzi, ale gdybyśmy tę uszczelkę zniszczyli, no to zobaczcie, będzie spory problem z demontażem tych drzwi. Jak widzicie, my tu jeszcze mamy naklejki. W zeszłym roku się czymś innym zajmowaliśmy, w tym roku będziemy czyścić wszystkie drzwi i okna, żeby to doprowadzić jeszcze raz do stanu Dużo lepszego. No ale to takie naklejki będzie ciężko zmyć, o czym zaraz zresztą powiem. No i oczywiście, jeżeli chodzi o te uszczelki, no to te drzwi będzie bardzo ciężko zdemontować. Trzeba by było chyba ten zawias odkręcać, bo w innym wypadku nie ściągniemy drzwi i nie poprawimy za bardzo tej naklejki, bo tam ten dostęp jest bardzo ograniczony. Oczywiście można będzie się tam męczyć, podkładać palce i próbować, ale zobaczcie, tutaj z tej strony ledwo mój palec wchodzi, od wewnątrz jest taka możliwość, ale troszeczkę mniejsza, więc na to bym uważał. Zresztą zobaczcie te drzwi, jakie są grube, a jakie są leciutkie. Naprawdę to jest różnica, gdy się ogląda drzwi stalowe, a te właśnie to są chyba aluminiowe albo z tworzywa sztucznego. Napiszę Wam tutaj w komentarzu. I zresztą widać tutaj w środku, że to są grube drzwi, ileś mają tam tych przegród. Jeszcze może o kolorze troszeczkę, bo my ten kolor dobieraliśmy na zamówienie, żeby był taki sam jak kolor okna i za to też musieliśmy jakąś tam kwotę dopłacić. Ogólnie ten kolor bardzo śmiesznie wyglądał, gdy było pusto, wyglądał naprawdę tak dziwacznie, ale teraz, gdy już są okna, gdy już jest wszystko wykończone, gdy mamy szarą elewację, to bardzo nam się ten kolor podoba. Chociaż na początku byliśmy delikatnie mówiąc przerażeni. Jeżeli chodzi o tamte drzwi zewnętrzne, to jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, działają dobrze. Po 6 latach praktycznie nic się z nimi nie dzieje, poza tym jedynym problemem z uszczelką, który tak naprawdę był spowodowany przez złe użytkowanie. Teraz jesteśmy z tyłu domu, to są również drzwi Wikęd, z tym, że to są te, można powiedzieć, że najtańsze drzwi zewnętrzne. I co rzuca się w oczy? Słuchajcie, te drzwi są od części nasłonecznionej, co warto, myślę, zauważyć. To jest kolor biały i one w ogóle nie żółkną, co jest moim zdaniem bardzo pozytywnym aspektem. My tutaj też popełniliśmy pewien błąd, a mianowicie nie ściągnęliśmy od razu folii. I jak widać, może jak przybliżę, to będzie widać, że gdzieniegdzie jeszcze te kawałki folii są, o tutaj w tym miejscu. Więc tak jak wspomniałem, w tym roku czeka nas bardzo dużo czyszczenia, jeżeli chodzi o drzwi zewnętrzne. Te drzwi nie były wybierane jakoś specjalnie, żeby było energooszczędnie, żeby było ciepłe. Dlatego, że tutaj jest garaż, który i tak jest nieocieplany, więc nie mieliśmy zamysłu, żeby za te drzwi zapłacić nie wiadomo ile, a i tak kosztowały ponad 2000 zł. Wiem, że można kupić tańsze, ja tutaj takie kupiłem, zresztą może pokażę. To są te tańsze drzwi, które prowadzą u nas do piwnicy i to są chyba jedne z tańszych drzwi, 600 zł one kosztowały. One też jeszcze nie są umyte, będą myte w tym roku dopiero, tak jak wspomniałem. No i jak widzicie, te drzwi w porównaniu do tych, bo te są praktycznie takie same jak tamte, są przyżółknięte, mimo że nie są na zewnątrz domu. Najtańsze drzwi, a drzwi za około 2000 zł kosztowały jakiś czas temu. Więc to są dokładnie takie same drzwi jak tamte.
Tutaj w porównaniu do drzwi frontowych nie inwestowaliśmy w jakąś ciepłą ościeżnicę. Tam to zrobiliśmy i polecamy to robić, dlatego że różnica jest jednak spora. A te od domu są nawet jeszcze bardziej bezpieczne, bo zobaczcie, tutaj mamy 4 takie zamki i tutaj mamy jeszcze 4 takie zasuwki. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc te są jeszcze bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o model drzwi i również kosztowały 2000 zł. I zdaję sobie sprawę, że takie drzwi zewnętrzne od domu do garażu to być może przerost formy nad treścią, może zwykłe drzwi by wystarczyły, no ale my się na takowe zdecydowaliśmy, też możemy w razie co tutaj zamykać te drzwi, gdyby była taka potrzeba. I te drzwi nie są jakoś specjalnie ocieplane, one mają tam 4 cm grubości prawdopodobnie, tak, 4 cm grubości. Nie są jakoś specjalnie ocieplane, ale tutaj też różnica temperatur jest zdecydowanie mniejsza aniżeli właśnie drzwi frontowe, bo tam mamy drzwi na zewnątrz domu, tak, tutaj powiedzmy wewnątrz mamy 22, a tutaj 10 powiedzmy w najzimniejsze dni, ale też nie ma wiatru, więc nie trzeba nie wiadomo jakich drzwi montować. I oczywiście nie zapominajmy przy montażu drzwi, żeby takie oboje zamontować, bo często potrafi nam po prostu wyrwać drzwi, gdy wieje wiatr i rozwalamy sobie futrynę, rozwalamy sobie zawiasy, o czym już się przekonałem przy tamtych drzwiach w szopce. Pokazywałem w ostatnim odcinku, że nie mając właśnie takiego obojnika, wyrwało mi drzwi z zawiasów i trzeba te drzwi poprawiać. Dobra, teraz wady i zalety drzwi. Podsumowując, wiadomo, cena, bo troszeczkę to kosztuje. Pytaniem jest, czy tak drogie drzwi się nam zwrócą, jeżeli chodzi o ogrzewanie domu, tak? Bo to głównie dlatego je kupiliśmy, że są lekkie, że są ciepłe i nie przepuszczają zimna do domu. I pytanie, czy tak wysoki koszt drzwi nam się zwróci? Najprawdopodobniej nie, więc musicie to wziąć pod uwagę, ale macie przynajmniej porządne drzwi, fajne, lekkie i uważam, że wieczne. Czy wadą jest zamykanie, znaczy możliwość otwierania drzwi tylko i wyłącznie z kluczyka? Ma to swoje wady i zalety. Na pewno jesteśmy, że tak powiem, spokojniejsi, że nikt nieproszony nie wlezie nam do domu sobie. Ale są też tego wady, że na przykład gdy dzieci biegają na podwórku, no to one tutaj przychodzą, dzwonią i trzeba za każdorazowo otwierać te drzwi, bo one na przykład nie wejdą sobie tyłem albo garażem, albo mają taką chęć wejścia od przodu i to jest właśnie taka tego typu wada. I mimo że czasami nawet taras jest otwarty albo otwarte są z tyłu drzwi, one i tak tutaj przychodzą, dzwonią i trzeba zejść i im otworzyć takie drzwi. I tutaj też oczywiście mam odbój zamontowany. Pierwsze co zrobiłem, gdy te schody właśnie zrobiliśmy, zamontowałem odbój, żeby przypadkiem, gdy dzieci wychodzą z zewnątrz, nam tych drzwi nie uszkodziły, bo wiecie jak to bywa z dziećmi, bo możemy im powtarzać, mówić, a one i tak robią po swojemu, więc ja od razu te odboje zamontowałem, żeby nie uszkodzić tych drzwi. Dobra, lecimy dalej. Brama garażowa. To jest brama garażowa firmy Wiśniowski, to jest brama 6 cm.
Czyli ta grubsza, może otworzę. Dobra, będziemy otwierać od wewnątrz i ja może powiem. Ogólnie uważam, że grubsze drzwi to chyba przerost formy nad treścią, można tak powiedzieć, bo tutaj i tak zimno, zimno wchodzi do tego garażu. Jeżeli chodzi o tą bramę garażową, to uważam, że jest głośna. Słuchajcie. Wydaje mi się, że niektóre inne bramy są cichsze. Może mam takie po prostu wrażenie, ale tak jest. Tutaj, jak widzicie, uszczelka jest do mycia, do czyszczenia. I tak jak Wam powiedziałem, będziemy w tym roku wszystko to czyścić, bo to jeszcze zostało po budowie domu i po tych wszystkich remontach to wszystko jeszcze się brudzi. No i tak jak wspomniałem, brama jest moim zdaniem troszeczkę głośna. Na szczęście ona jest biała i na szczęście ten kolor wcale nie żółknie, chociaż tutaj jest od strony południowej. Może ja ją troszeczkę tylko zamknę. Zobaczcie jeszcze raz. I jeżeli chodzi o kolor, to możecie zobaczyć, że jest śnieżno-biały, może delikatnie przykurzony, ale ten brud bardzo łatwo schodzi. Mimo że ta brama garażowa ma już 6 lat. No, z tym, że jest ona tutaj od południa, więc promienie słoneczne raczej tutaj nie padają, bardzo rzadko, tylko latem i tylko z tamtej strony. Ale tak, to jest praktycznie cały czas w zacienionym miejscu i jak widzicie, nie żółknie, tak? Mimo że jest na zewnątrz, ona nie żółknie. Co tu więcej powiedzieć o tej bramie? No tak jak wspomniałem, jest troszeczkę głośna moim zdaniem, mogłaby być cichsza, ale działa, sprawdza się już kilka lat, napęd daje radę swobodnie, bez żadnego problemu. Ja oczywiście mam tu przycisk do otwierania, zamykania i mam dodatkowo dwa piloty, można dokupić trzeci, jeżeli ktoś chce. No i tyle, jeżeli chodzi o bramę. No i dobra, w tym materiale to wszystko. Jak widzicie, jestem troszeczkę <clears throat> przeziębiony i ciężko mi gadać, gardło mi boli. Ale mimo to mam nadzieję, że film się podobał, że się do czegoś przydał. Jeżeli masz jakieś pytania co do tego materiału, to pisz w komentarzu. Jak znajdę tylko chwilę, to siądę i odpowiem na wszystkie jednorazowo, bo ja tak nie robię, że siedzę i co chwilę zaglądam, tylko siądę jednego dnia i odpowiadam, jeżeli są jakieś ciekawe pytania. Jeżeli ten film się podobał, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!